Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. No i co tu się dzieje? Ja pierniczę, znowu trochę nie grałem. E, widzę, że tutaj się napieprzają i, i, i jest impreza. E, także wybaczcie mi na chwilę, muszę sobie sprawdzić, e, co tutaj trzeba zrobić. Aha. Muszę iść w okolicy wieży. No dobra, no to skoro musimy iść w okolicy wieży, no to idziemy. Nie będziemy tutaj się zatrzymywać. Um, to jest chyba tu. Geralt, schowaj miecz. Jakiś czwany! Chodź no tu. Mhm. Okej, tutaj będziecie musieli, tak jak w przypadku Wyzimy Handlowej, trochę wybaczyć czasami płynność. Ponieważ, no to jest... To miejsce dogadałoby się, tak jak mówię, z Wyzimą Handlową, jeżeli chodzi o zoptymalizowanie, bo też tak działa, jakby nie chciało.
Nareszcie ten potwór nie żyje.
Co tu robisz?
Słyszałem, że żołnierze walczą ze strzygą, więc przybiegłem zobaczyć sławną wyzimską strzygę królewna. Co prawda to nie strzyga, ale to też jest bardzo ciekawe.
Kalkstein, nie podniecaj się za bardzo.
Muszę zapłacić tym dobrym wojakom, żeby pozbierali kawałki ciała i zanieśli do mojego laboratorium, a później...
Chwila. Skoro wiemy, że to nie strzyga, to co to było? Bo z pewnością nie karczmarz nosi beczka.
To jest wynik połączenia alchemii, genetyki, biologii i czarnej magii. Już nie mogę się doczekać, żeby przyjrzeć się mu z bliska. Słowem to mutant, coś jak ty.
Coś?
Nie do końca, ale podobny. Mutacja przyspieszona jest czynnikiem magicznym i alchemicznym. Efekty uboczne praktycznie poza kontrolą. Na pewno jest diabelsko szybki i silny. Żeby powiedzieć więcej, muszę go trochę pokroić.
Wiesz, skąd się tu wziął?
Żołnierze mówili, że przyszedł od strony cmentarza na bagnach. Słuchaj, wziąłem ten zwój z myślą o strzydze, ale to coś jest lepszym łupem. Jeśli masz zamiar zabić strzygę, na podstawie tej recepty przyrządzisz potężny eliksir.
Salamandra robi się coraz bardziej zuchwała.
Tak, przyspieszone mutacje i eksperymenty na ludziach to paskudna sprawa.
To wszystko przez wykradzione wiedźmińskie tajemnice.
Przez wiele lat ich strzegliście i uniknęliście takiej pokusy. Moje gratulacje.
No dobrze, ale co z prawdziwą strzygą?
Skoro opowieść żołnierzy się nie sprawdziła, słyszałem plotki o wydarzeniach na bagnach.
Jakie plotki? Streszczaj się.
Ponoć pod starą kaplicą znaleziono czyjeś zwłoki. Jelita rozwłóczone na całą długość, odpowiednio sześć i pół i...
Półtora metra. Dzięki.
Okej, otrzymano serce strzygi. Okay. Czy ja mogę wziąć coś z tego mutanta? Czy tak średniawo? Niby mogę, ale w sumie to nie mogę. O, o rany. Kryjówka salamandry, wszystko teraz, kły bestii. Wiecie co, ja bym kurde chciał znaleźć sobie tego, e, tego z zębami, wow. Panowie tutaj przyszli na obiad, widzę. Byłoby szkoda. Fuck. Gdyby Geralt też przyszedł. Na obiad. Jegiń. Co mnie bijecie, no? W sumie trochę mocno mnie obijają, ale tam. Dobra, y, czy na mapie jest może pokazany, co to jest? Laboratorium Kalksteina, Samotna wieża, wyrwa w murze. Nie, ja bym chciał znaleźć tego. Jak mu tam go było? Tego, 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 tego od zębów. Zapomniałem tej nazwy. Dentysta, <laughs> kurwa, trudne słowo. No i kurde, chciałem mu oddać, bo może bym fajny miecz dostał. Znaczy na pewno bym dostał, tylko no właśnie nie umiem go znaleźć. Dobra, może bym zobaczył teraz, co muszę zrobić. Muszę wrócić do moich towarzyszy i zastanowić się, co dalej. Pod płonącym niebem. Mogę wrócić do Shani. No dobra, no to wrócimy do Shani. Wątpię, żeby chciała ze mną gadać dalej, ale... Skoro mamy tam wrócić, to... Wy mnie irytujecie, nie mogę przez was wejść do środka. Zachciało się wam walczyć. Frajerzy. O, w mordę. Frajerzy frajerami. Mam dekokt? Eee, nie. Przestańcie walczyć. Gnoje. No. Panie, ja chcę wejść do środka. Dajcie mi wejść.
Aż tak bardzo chcecie zginąć? O kurde, ej, ej, chwila, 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 chwila. Chcecie zginąć, ale oni mnie tu zaraz zabiją. Dobra, wiecie co? To trochę słaba sytuacja jest. Ha. Nie za bardzo wiem, co tu robić teraz, kurde. Um... Ja bym chciał tam wejść do środka i no, ale kurde, tego strzega, strzeże tysiąc tych ludzi, więc dobra, wypiję sobie jaskółkę. Nim się tam podleczy trochę. I zaraz się rzucimy do walki jeszcze raz, no bo co nam zostało? Muszę tam jakoś wejść. Um... Dobra, spróbuję. Zostaw mnie! Jakie wy jesteście normalnie nieogarnięte. Zost- Dobra. Wiecie co, neutralność według mnie to jest, że omijamy wszystko i niech się biją. W przypadku Geralta to jest, że atakujemy jednych i drugich. Więc jest taka ciekawa neutralność. Ja pierniczę. Zostaw mnie, głupi toporniku. Chcę ino wejść do środka. Już mogę? Chyba nie. Już? Spokój.
Przyszedłeś tu po śmierć?
Panie! Idź mi stąd. Chcę wejść! Dobra, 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 dobra. Wbijaj, wbijaj Geralt. Dobra. Boże, jakie to jest wkurzające. Chcę ino wejść do środka, ci się ciepią na mnie, jak normalnie na mięso.
Jak poszło ze strzygą?
To był fałszywy alarm. Jakiś mutant atakował żołnierzy.
Potrzebujesz pomocy?
Nie bardziej od innych pacjentów.
Pozwól, że sama ocenię.
Shani.
Jesteś cały.
Nie obawiasz się zakonników i elfów? Jedni i drudzy mogą uznać, że leczysz ich wrogów.
Dla mnie to nie są wrogowie, tylko ranni. W tym szpitalu nie ma podziałów rasowych, ani politycznych. Zrozumiałam to pod Brenną. Rusty leczył naszych i Nilfgaardczyków. Zasłonił rannego własnym ciałem, kiedy przyszły elfy. Jeśli się tutaj pojawią, obym miała odwagę bronić pacjentów.
Na pewno, Shani. Chociaż wolałbym, żebyś uciekła i nie próbowała się poświęcać.
To miłe. Dlaczego mi to mówisz? Na Melitele, co to za dźwięki?
Widzę, że leczycie tutaj ludzi. Jakże to więc? Ranimy ludzi na ulicach, żeby umierali, a wy ich leczycie? Zauważam tu absolutny brak logiki i zgodności interesów.
Precz stąd! Precz z mojego szpitala, morderco! Wynoś się na ulicę! Tam jest twoje miejsce wśród innych morderców. Pozabijajcie się nawzajem, jeśli wola, ale stąd precz!
Shani, uważaj!
Zabić Dłan.
Ty kurwi noksie. Gin śmieciu. Taki żeś cwany, co? Rannych by się chciało zabijać, co? Pieprzony elf. Kto jeszcze, ty?
Następny krok będzie twoim ostatnim.
A, bo ty ich leczyłaś, gnido. No to już nie masz co leczyć. Znaczy, nawet nie masz czym leczyć już w sumie. Zostaw Shani, ty śmieciu. Jak cię zaraz pokroję, ty też giń. I ty też. Ciebie nawet bym z... O. Giń.
Mordercy! Chcieli zarzynać rannych. Jak można tak nisko upaść?
W mieście dzieją się gorsze rzeczy.
Dziękuję, Geralt, w imieniu wszystkich pacjentów. I swoim.
Nie ma sprawy. Muszę iść. Do zobaczenia, Shani.
Bywaj, Geralt.
Co tu się dzieje?
Spóźniliście się. Jak widać, wszyscy napastnicy nie żyją. A teraz wyjdźcie, jeśli łaska. Straszycie rannych.
Tu są nieludzie. Musimy wszystkich aresztować i przesłuchać.
Kto wydał te rozkazy?
Naszym dowódcą jest Biała Rayla. Koniec tej gadaniny! Brać ich!
Zgłupiałeś do reszty, wojaku? Albo stąd wyjdziesz, albo cię wyniosą.
Giń, potworze! Giń, szubrawcu!
Kolejni, tak? Dla mnie żadnych problemów, tylko jakby Geralt tylko... O kurwa mać. Jakie gnoje! Dobili mnie. Całe H P miałem, jakiś ciul mnie powalił. Ja. O, to wam nie ujdzie na sucho, nie? Macie już przerąbane. Dobra, jeszcze raz musimy się pobić w takim razie z...
Jak pod... To...
z elfami. No ale to żaden problem. Więcej zabawy. Tylko uzdrowicielkę tym razem. What the fuck? Ja mam tak mało życia tutaj. Dobra, Geralt, zacznij się bić.
Zabiję cię, włochata małpo mu pada.
Broń się!
Do walki! Zatrzymajcie ich!
Giń, gnoju.
Mordercy!
Dobra, to też słyszeliśmy już.
Dzięki.
I teraz przyjdzie ten frajer z tym młotkiem, to też sobie anulujemy.
Co tu się dzieje?
Spóźniliście się.
Tu są nie...
Kto?
Naszym...
Zgub...
Giń!
Giń potworze, walcz, tak, tak, wszystko będzie bardzo przyjemnie.
Ku chwale zakonu!
No Boże, Geralt, przestań się bawić. Nie, znowu! Jakie to O P gówno. Zostawcie Shani, no Boże. Czemu ja ich nie mogę trafić z tego, z tego stylu? Nie wiem, jakoś odpornie czy co? Dobra, to może chwilę zająć, bo na nich nie działa niestety z jakiegoś powodu styl grupowy. A nie, działa. <laughs> Ty gnoju, giń.
Broń się!
Ja się mogę bronić, słuchaj. No, tak to miało pójść za pierwszym razem.
Muszę się napić. Nie mogę uwierzyć, że chcieli nas tak po prostu pozabijać.
Mogę jeszcze jakoś pomóc?
Muszę się przedostać w okolice cmentarza na bagnach. Obozują tam druidzi. Mają lekarstwa, bez których większość tych nieszczęśników nie doczeka jutra.
Świetnie się składa, bo również mam pewną sprawę do załatwienia w tym miejscu. Spróbujemy się przekraść.
Ruszajmy tylnym wyjściem. Spróbujemy ominąć walki.
Okej, ale pani, czekaj, tu jeszcze miał coś fajnego przynajmniej, ja prechoren. Dobra, to idziemy. Cukierek, no to wiadomo, że każdy wojak idący do walki ma ze sobą cukierek. To jest normalna rzecz. Sok malinowy, no nie. Dobra, ogólnie sporo ludzi się mnie pyta tutaj w komentarzach w poprzed-, pod poprzednimi odcinkami, czy ja będę chciał zrobić strzygę, czy nie. Dobra, zaraz wam powiem.
Złe wieści. Zaglądałam już do alejki. To jedyna droga, a roi się tam od trupojadów.
To akurat niewielki problem.
No to spoko. Algule. Co to jest taki wielki problem, kobieto? To nawet przeciwnik już nie jest.
Pyk, pyk, pyk. Co to jest? Paser. Panie, po co ty żeś tu przylazł? Życie ci niemiłe, czy co? Z tą pochodnią? Dobra, wiecie co? Fuck, no chciałem save'a zrobić.
Nawet po bitwie pod Brenną ich tyle nie było.
Od miesięcy żrą ofiary plagi.
Zwabiła je pożoga. Tam jest ich więcej.
Czekaj, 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 zapisz grę. Zapiszę sobie. Mm, tak, wiele osób się mnie pytało, czy chcę zabić strzygę, czy chcę ją odczarować. I tak, chcę ją odczarować, jako że... No to przyjemniejsze jest o wiele. To pierwsza sprawa. A druga jest taka, że... No chciałbym ten miecz też dostać za wykonanie zadania i nie zabijanie przy okazji strzygi. Ale do tego, że troszeczkę zostało, no może nie jakoś sporo do tej walki ze strzygą. O, już wszystkich zabiłem. Kobieto, lecz mnie przynajmniej. A c- nie zabijaj, a co mam robić? Panie, ty chyba nie zauważył, że tu się dzieje pewna akcja. Powalenie dostałem? Dobra. E, Shani, już możesz iść. Chodź.
Może to nie jest najlepsza droga.
Z dwojga złego wolę zabijać potwory. Nie chcę się mieszać w cudzy konflikt.
W takim razie to jedyna droga. Ruszajmy.
Faktycznie, jakoś wolę się bić z tymi... E, stworami niż z tymi, niż z ludźmi. Wow, ile ich jest! Wow. Przestań mnie jeść! Smakuje ci mutant? Taki smaczny, co? Jak w kolejce czekają. Au. Jaka tu się rzeź dzieje, panie. To jest, to jest tak strasznie przyjemne, jak się zabija tyle tych stworów naraz. Co to jest? A, algule. E...
Jest coraz gorzej.
Wytrzymaj. Widać już wyjście.
Wytrzyma, ona tylko stoi z tyłu i normalnie i, i, i nic nie robi, no. Dobra, niech i będzie. Byleby mnie tam leczyła.
Okej. W sumie nie wiem, po co to zbieram, bo to już tak raczej mi się nie przyda, ale już taka... Taki napad er pe gowy, że jak coś leży, to się zbiera. Dobra. Wy nie jesteście jakimiś wielkimi przeciwnikami chyba, Algule. A nie, no to jest to śmieszne coś. Co na mnie krzyczysz? Ty, zostaw Shani, gnoju! Bij się z kimś, kto ma jakiś miecz, a nie... Jakiś tam sztylecik ona chyba ma. O kurde, ale... Właśnie, bo ktoś mi pisał, że mam jakieś specjalne combo, jak przytrzymam lewy przycisk myszy. Przepraszam za to, że dopiero teraz to... Tego będę używał, przynajmniej będę się starał, ale dopiero teraz zauważyłem coś takiego. O, coś takiego? Nie wiem, to coś daje? Przytrzymać? A, coś takiego? Jeszcze raz przytrzymaj. A nie, bo to mi się... Aha, okej, rozumiem. Bo jeszcze wytrzymałość mi się przy tym kończy, okej. Rozumiem.
Wynośmy się stąd!
Racja, jej już nic nie pomoże. Niebawem dotrzemy na bagna, tam powinno być bezpieczniej.
Okej. No więc Biała Rayla to tak troszeczkę już chyba nie za bardzo jest w stanie cokolwiek już zrobić. A i takiej jakoś specjalnie nie lubiłem. Taka trochę taka... Nie wiem. Zadufana w sobie.
Bo to było straszne, nigdy się tak nie bałam.
Byłaś dzielna.
Bez ciebie nie dałabym rady.
Gdzie cię odprowadzić? Mam kilka spraw do załatwienia.
W pobliżu znajduje się jaskinia druidów. Tam będę bezpieczna.
Jaskinia druidów mówisz. No ja jebix znowu bagna, no żeż ja pierniczę. Milia, miliard archesporów, no przecież panowie.
O fuck. Jak to jebnie? Nie, Shani już padła. Shani, bo się utopisz, kobieto. No, spoko. W sumie oni mi dają jeden P D tylko, no ale muszę się ich pozbyć tutaj. Boże, już mnie strzela to. A żeby cię normalnie coś strzeliło. O jest. Przyszli, przyszły puszki. Jakiś cwany.
Płonąca róża!
Nie, to był Archespor. <laughs> Haha, śmieszne.
Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie.
Szkoda, że tak niewielu jest obecnie prawdziwych rycerzy. Właściwie dotąd jeszcze żadnego nie spotkałem.
Mylisz się. Wielka szkoda, że straciłeś pamięć. Mógłbym ci wówczas przypomnieć.
Rozumiem, że Zygfryd uznał za swój rycerski obowiązek donieść o moich prywatnych sprawach.
Mylisz się po raz kolejny. Zygfryd, syn Ejka z Danel, nie jest plotkarzem. Jeśli powiedział mi o tym, to tylko z chęci niesienia pomocy. Moja wiedza pochodzi z innego źródła.
Mogę wiedzieć, jak ma na imię to źródło?
Nosi wiele imion i jest kapryśną kochanką. Już wiesz?
Mhm.
To magia, Wiedźminie.
Ta.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy, chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem, że idea nie obejmuje neutralnych wiedźminów. Mam nadzieję, że piękna wizja nie zmieni się w koszmar.
Mam nadzieję, że kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
No to ten, no to na razie.
Idę do jaskini druidów. Tam znajdę leki, których potrzebują moi pacjenci.
Pójdę z tobą.
Nie, nie trzeba. Po tej rzezi nie zostało tutaj chyba wiele potworów, a ty masz ważne sprawy do załatwienia.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Okej, Shani chyba mi już całkiem tutaj już wybaczyła w pewnym stopniu. No dobra, e, tutaj nam zostało już niedużo w sumie. Musimy... Nazwa questa w tym, myśli... w tym momencie to musimy iść dalej, tak nam, tak nam, tak, tak nas kieruje quest. Także dalej pójdziemy sobie w następnym odcinku. W tym momencie ja tutaj się z wami żegnam i do usłyszenia właśnie w tym kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.